Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maciej, a dzisiaj ciekawostki o Bonnim. Scott miał kiedyś koszmar o Bonnie, między innymi dlatego nie ma go w FNAFie trójce. Następna ciekawostka jest taka, że Bonnie w ogóle nie posiada żadnych brwi, zupełnie jak ja. Następna ciekawostka jest taka, że Bonnie ściąga sobie maskę z twarzy na trailerze pierwszego FNAFa. Są trzy animatroniki, które mogą wywoływać u nas halucynacje i jednym z nich jest właśnie Bonnie. A pozostali to Freddy i Golden Freddy. Bonnie, gdy jest blisko naszego biura, jak się przemieszczamy, możemy usłyszeć jego kroki, takie tup tup tup. Toy Bonniemu znika gitara, jak przechodzi na kamerę drugą. Jak już mówiłem, między innymi nie ma Bonniego w FNAFie trójce, ponieważ się go Scott bał. Teraz pytanie, czemu Bonnie nie ma twarzy? Withered Bonnie nie ma twarzy. A przecież Toy Bonnie ma twarz. A części ci z Withered animatroników zostały po prostu wykorzystane do Toy animatroników. Kolejna ciekawostka jest taka, że wszystkie wersje Bonniego posiadają muszkę. We FNAFie 1 Bonnie ma różowe oczy, we FNAFie 2 Toy Bonnie ma zielone oczy, Red Bonnie ma czerwone, a we FNAFie 4 ma różowe. I też koniec tego by było odcinka, więc żegnam was wszystkich, subskrybujcie, lajkujcie i wpadajcie na Instagrama, na Facebooka. Bye!